Ekspres ciśnieniowy Delonghi Dinamica Plus. Prawdziwe włoskie espresso czy pyszne latte macchiato?
Delonghi Dynamic Plus już trzy lata ponad w domu, sześćset dwadzieścia cztery kawy, napoje mleczne czterysta dwadzieścia osiem, czyli ponad tysiąc ogólnych jakichś napojów zrobionych. Głównie robię ten filmik, żeby poznać wasze opinie, jakie wy macie modele i czy jesteście zadowoleni, bo wiecie, to tak jak w fabryce produkują ileś i mogą być jakieś błędy fabryczne albo coś może wam się nie podobać. To jest trzeci filmik, bo co roku go robię i zawsze fajnie ludzie tam piszą, jakie mają problemy albo coś takiego. Głównie był też fajny, ciekawy przypadek, że e, skraplanie wody tutaj, tylko że to właśnie wyjaśnili, że pod wpływem tych procesów właśnie skrapla się ta woda, parzenia tej, tej kawy. E, Dla mnie największym ma-, mankamentem jest, e, zasobnik z mlekiem, bo wiecie, robicie sobie jedną kawę, trzeba to wszystko czyścić, myć. E, nie ma może jakiegoś takiego wkładanego albo, e, rurki, albo coś w tym stylu. Ale jak dla mnie, no tragedii nie ma, wszystko fajnie chodzi. I, i czy to jest duża ilość kaw, czy macie właśnie większy już stan licznika i na przykład czy wam padną i na jakim stanie licznika wam padną. Mnie brat zaraził, ja ogólnie długo kawy w życiu nie piłem, nie pijam aż za dużo, ale na przykład, y, kafe latte, nie, latte, tak, że tam jest więcej mleka, to zajebiste to jest. Nie lubię silnych kaw jeszcze, chyba że naprawdę chciałbym się pobudzić albo byłoby to potrzebne, wskazane, to nie ma sprawy, ale ogólnie jestem zadowolony, rodzina chyba też mi się wydaje. Wiem, że wyszedł jeszcze jakiś nowszy model, jak macie to, to piszcie. On działa też na podstawie aplikacji. Powiem wam, że w teorii to jest coś pięknego. Fajna aplikacja, możecie tam robić swoją kawę, ile na przykład chcecie płynu, ile mleka, yy, ile ma zmielić wam tej kawy. Tu macie też u góry, nasypujecie kawę i macie też przekrętło młynka, czy ta kawa ma być grubo mielona, czy, yy, rzadko, albo jakby to powiedzieć, grubo mielone, cienko mielone, mało mielone. <laughs> No i, i ta aplikacja naprawdę, czy wam to dobrze chodziło, przynajmniej w tym albo w innych zestawach, bo mi to tak muliło, tak ciężko było się połączyć, ale zmusiłem się, bo tu możecie parę kaw sobie zaprojektować. O, co macie połączenie z Bluetooth i to są namalowane i że to były wasze mieszanki robione i można je tutaj zapisać. To, to, to było spoko, ale same to połączenie tej aplikacji i funkcjonalność tego oceniam na dwóje, na dziesięć punktów. Kolejna taka mała, mały minus, że jak tutaj wymieniamy pojemnik do fusów, niekiedy on nie jest pełny, ale tam u góry jakoś się one nagromadzą i czujnik chyba wykrywa i wymieni pudełko. Tak palcem to przejeżdżam i później znowu to wszystko działa. Możecie tu zrobić gorące mleko dziecku albo kakao. No, zakres jest bardzo fajny, użytkowo, użyt-, Zakres jest bardzo fajny, użycie tego ekspresu też nie sprawia wiele przyjemności. Fakt, że jest głośny, ale który nie jest. Jeszcze nagramy, jak się czyści może łatwo ten y, młynek. Myślałem, że on jest taki, wygląda trochę niesolidnie, aż tak skonstruowany, ale jeszcze chodzi. Zobaczę, jak są tam te przekładnie, albo, że tak powiem, koła zębate te małe takie. Czy one są z plastiku? Bo wydawało mi się, że one są plastikowe i z tego miałem obawy. Tak więc liczę na Was, jak, jak, jaką wy macie opinię i jak się Wam to użytkuje ten sprzęt i czy narobiliście tych kaw więcej, czy Wam jeszcze działa, czy już może znudziliście się i wymieniliście, może coś jest lepszego, ale co tam może być bardziej, żeby kawę robić. Są też prostsze ekspresy i też działają, można też zaparzyć sobie normalnie, tą, ale z fusów piję, ale piję w pracy, ale kurczę, jak to mówił mój kolega, później y, można nawet pojeść tym, tym dołem sobie. Tutaj jeszcze jest u góry taki metalowa blaszka, ona niby służyła do tego, że jak tu dacie kawę i na przykład robicie następną, to niby powinno się podtrzymywać temperaturę, albo że ta szklanka wcześniej tu położycie i ta szklanka jest ciepła i kawa nie nalewa się do zimnej, to też jest ponoć jakoś właściwe, jak ktoś dobrze robi kawę, ale powiem wam, nigdy nie czułem, żeby to było ciepłe, żeby to działało. Nie wiem, chyba że to musi na coś tutaj leżeć albo coś. No nie działa mi to, nie? Może jak wykrywa szklankę, to to nagrzewa, a tak to nie działa. Nie wiem, rękę przytrzymuję, nie wiem, nie mam pojęcia. Może wy coś więcej o tym wiecie i napiszecie, dacie znać. No i tak śmiga. Trzeci rok, zobaczymy jak będzie na czwartym i na piątym. Poczekam na wasze komentarze, poodpisuję. A dlaczego na przykład wygrałem, wybrałem Delonghi, bo jest jeszcze taka niemiecka firma. To wahałem się pomiędzy tym, ale brat miał ten Delonghi i też się od niego zaraziłem. W sumie niby Włosi najlepsze kawy i w ogóle. No to poszłem w ten deseń. Tu możecie zrobić, nawet na dwie kawy sobie robić, ale jak robicie mleczną, to już nie ma takiej opcji. Może być tylko jeden kubek, albo szklanka, czy filiżanka. A czyszczenie tego jest banalne. Tu wysuwacie pojemnik z wodą, który się napełnia, a tu się wysuwa nóż. A ja, mhm. Fajnie, chciałem go otworzyć, jak działa. To chyba tak ma zabezpieczenie i tego nie zrobi. Musimy go wyłączyć. On też ogólnie zawsze się czyści sam, przepłukuje, czy to z mleka, czy z kawy. I co jakiś czas też chcę, żeby zrobić odkamienianie. Dobra, próba numer dwa na y, wyłączonym.
Powinno teraz łatwo wszystko pójść. Tak, banalnie. O, i widzicie? To jest to, o czym mówiłem. Te zębatki tutaj są plastikowe. No na razie to wszystko działa. Młynek zaraz umyjemy. Ale do tego <laughs> najbardziej się bałem. Zębatki plastikowe, kurczę, jak to się łamie. A już tak widać, że one są takie białe, ale jeszcze całe. A takie mycie to nic prostszego, tylko pod kran dajecie i przepłukujecie. No i tyle. Z takich ciekawostek tu mamy pojemnik na kawę, tu mamy te pokrętło młynka od siódemki do jedynki, grubość mielenia. O, jak ktoś się zna, to może mi też napisać. Nigdy się tym nie interesowałem. Kiedy na przykład ta kawa ma być bardziej zmielona, kiedy mniej. I nawet mam tak chyba na czwórkę, piątkę ustaloną. Eee, siedem to duże, największe, a jedynka to najmniej. A tu mamy też, że możecie sypaną kawę sobie zrobić, szczerze, nigdy nie robiłem. Żegnam się z wami, widzimy się za rok. Jestem ciekawy, co tu mm, prędzej się zepsuje, czy będzie opłacalna naprawa, czy to już będzie złom. I czy go rozkręcę i co tam znajdę. O, i na wasze komentarze czekam, opinie. I czy macie podobne modele, inne, czy wam też służą. I może jeszcze jakieś inne wnioski. Trzymajcie się, serwus, smacznych kaw.